Wirujące ogonki, moim zdaniem to są mega łowne i bardzo niedoceniane przez wędkarzy przynęty. Tylko jest jedno pytanie. Dlaczego one tyle kosztują? Bo często jest to między dwadzieścia albo grubo nawet ponad trzydzieści złotych. Co jest do cholery? Ale spokojnie. Ja wam pokażę wirujące ogonki, które możecie kupić na zadzior kropka p l teraz za między trzynaście a piętnaście złotych. Hype tackle, tak to się prezentuje. Gramatury pięć gramów, dziesięć gramów, piętnaście gramów. Bardzo różna i ciekawa kolorystyka. No i zgadnijcie, co teraz robię. No siedzę i sobie takimi wirującymi ogonkami właśnie łowię. Zobaczcie, jak to cudeńko pięknie wygląda. Tak więc co? Zapraszam na zadzior kropka p l i łówcie takie ryby. Pozdro mordy.